Woda w jednym ze stawów w Parku Miejskim wczoraj przybrała kolor różowy, co zaniepokoiło przechodniów. Sprawę od razu zaczęli wyjaśniać pracownicy Zakładu Zieleni Miejskiej w Gnieźnie, którzy podejrzewają, że to efekt sinicy.
Żeśmy zostali o tym zawiadomieni, ponieważ przez weekend ta woda wyglądała normalnie, pojawiły się różowy taki osad, różowy kolor. Przesłaliśmy próbki do badania do PWiK. Wykonali dla nas takie próbki, także nie mamy żadnych substancji zewnętrznych, absolutnie to nie jest żadne zanieczyszczenie, ale próbki wykazały, że jest po prostu bardzo niski poziom tlenu, wysoka temperatura, bo to jest różowa woda, która wystąpiła, to ona jest na takim przesmyku między jednym a drugim mostkiem w Parku Miejskim. Tam jest bardzo płytko, temperatura wody 19, no i po prostu podejrzewamy sinicę, będziemy zawiadamiać, tutaj jestem po konsultacjach z Wydziałem Ochrony Środowiska, będziemy zawiadamiać WIOŚ, w związku z tym czynności podjęte, w chwili obecnej nie ma na pewno zagrożenia takiego żadnego chemicznego, także to nie jest nic zewnętrznego, po prostu naturalny proces, który się odbywa w tej wodzie.
Pytania o rybostan w stawach są też dziś zasadne.
W chwili obecnej nie odnotowaliśmy żadnych śniętych ryb. Nie, w żadnym stawie nie było śniętych ryb. W Parku Trzech Kultur również nie było śniętych ryb, ponieważ tam nie ma ryb. To mogły się pojawić jakieś podrzuty, szczerze mówiąc.
Wieczorem woda miała już mętne zabarwienie, takie jak też i dziś. Teraz pozostaje obserwować i czekać, aż wróci do swojej właściwej przejrzystości.